No dzień dobry, ja już będę jadła śniadanko. Ja właśnie tu kręcę, jak mi tu dobrze. Zobaczcie sobie, gdzie ja jestem w moim Gietrzwałdziku. Proszę? Tak, za 2 dni. Ja zapłacę. Jestem głodna jak wilk. Tak, poproszę. Zobaczcie i zobaczcie, jak my tu ładnie w naszym Gietrzwałdzie mamy. Ja wam dam tu Lidla robić. Niemiaszki, was tu już nie ma z tym Lidlem. I niepotrzebne, żeby mi tu Brauny przysyłali na moje służbowe konto, że ja mam na obronę Gietrzwałdu. Wyobraźcie sobie, jaki tupet ma ta fundacja. Do MRD pisać, wpłać kochana, my będziemy tam z tym Lidlem załatwiać. A tacy odważni byli, to do Gdyni nie przyjechali. Wyszłam po 10 minutach, nie, po 15 z tego Brauna filmu. Tam w ogóle nic nie ma o Gietrzwałdzie, oprócz tego, że w Guadalupe nikt nie wiedział. O Basi Samulowskiej, jakąś tam staruszkę z Alzheimerem dali, też agentkę podrobioną. Ty, Braunie, ty nie wytłumaczyłeś mi się jeszcze z tego filmu. I nie wpłacajcie tam. Pan mecenas złociutki już został. Zaraz na bieżąco. Tam o Gietrzwałdzie to oprócz plakatu to nie ma nic. No i zobaczcie, moi kochani, tu kominek, tu sobie MRD będzie siedziała, tu mamy taką kuchnię. Znaczy sielanka ma, nie ja, a ja tu jestem gościem. Ale wczoraj był numer, bo ja byłam taka nie, taka sprzed wogniną, bo ja tak tworzę. No i słuchajcie, sobie stoję. Miałam plamkę na bluzeczce i nawet mi się nie chciało przebrać. I przychodzi taka pani w kurce skórzanej z czarnym lisem, łobuzy. Mój był srebrny, czarno-srebrny. I przychodzi, a tu wcale nie ma szatni, nie widziałam przynajmniej. Mówi, przepraszam, czy może mi pani płaszcz podać z szatni? A ja mówię, proszę panią, ja tu jestem gościem. Nie jestem szatnie, ja tu jestem gościem. A pani się bardzo zarumieniła, była w kurtce, także prowokacja jakaś na mnie nie była, jak zareaguje. A ja tej pani powiedziałam tak. Proszę pani, nie ma mnie pani za co przepraszać. Ja wiem, że ja wyglądam jak szatniarka, ale już jestem w tym wieku. Nie powiedziałam, że mam wy jak młodzież, tylko powiedziałam, ja już jestem w tym wieku, że mi wszystko wolno. Mam wywalone po prostu. Chodzę sobie jak chcę, a że nie jestem tu służbowo, tylko se prywatnie, no to sobie chodzę jak se chodzę i mogę mieć dziury w spodniach i dziurawe buty i w ogóle wszystko mogę.